Hej, hej, witajcie kochane wagusie, z tej strony Wróżka Roza. Zapraszam Was na horoskop na miesiąc styczeń 2025. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. I tam możecie się zapisać. Jeżeli nie wiecie jak, odsyłam do linka umieszczonego na końcu tego nagrania. W razie jakich komplikacji możecie wysłać też wiadomość SMS. Moje drogie wagi, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. I kochane moje, lecimy z koksem i zobaczymy, co tutaj u Was będzie się działo w finansach. Finanse waga, finanse waga na miesiąc styczeń 2025, finanse waga, styczeń 2025. Moje drogie, jesteście tutaj zranione, <clears throat> ale Wy już pokonujecie wszelkiego rodzaju traumy. I jesteście na wygranej pozycji, jesteście na zwycięstwie tak zwanym, tak? I karty mówią, żeby spojrzeć na tą sytuację z innej perspektywy. Może tutaj trzeba się zatrzymać, może jeszcze jakieś rzeczy podciągnąć, wiele rzeczy się nauczyć. Uważać też na wydatki. No i zobaczcie, powtórka z rozrywki, trzy miecze znowu. Nie wszystko będzie od Was zależne. Zdajcie się tutaj na koło fortuny, tak? Czyli to, co Wam przyniesie los. I wtedy będzie wszystko dobrze. No słuchajcie, jest kapłanka, czyli to co powiedziałam, że będzie trzeba pogłębiać wiedzę. No i 8 pentakli, także słuchajcie, no 8 pentakli mówi, że będzie bardzo, bardzo dużo pracy. No i będziecie dokonywać wyboru. Być może to będzie tak na tej zasadzie, że będziecie mieć dwa źródła dochodu i będziecie tutaj wybierać. Słuchajcie, będzie dobrze. Bez względu na to, jakiego dokonacie wyboru, macie tutaj pozycję cesarza. Więc albo będziecie wybierać nowego szefa, może będą zmiany, albo też no po prostu będzie tak, że że wy będziecie tym szefem same dla siebie. Więc tutaj też tak może być, że będziecie zakładać działalność gospodarczą, może się czegoś uczyć, może same staniecie się coachem i takie tutaj się energie pokazują. No dobrze, zobaczmy, moje drogie, co będzie się działo w uczuciach. Uczucia, relacje, miłość na miesiąc styczeń 2025. Uczucia, miłość, relacje, styczeń 2025, styczeń 2025. Rycerz kielichów. Ktoś Was darzy tutaj uczuciem w ukryciu, może nie mówić o swoich uczuciach. Jest to osoba, która chyba trochę musi do Was dojechać. Może to być osoba młodsza. I to jest taka osoba, która marzy o Was w nocy, przed snem. No wy jesteście taką królową dla nich, dla tych mężczyzn, dla tych kobiet. Panowie mogą być tak, tutaj no energię sobie zamieńcie, tak? W każdym bądź razie, no ktoś o Was marzy, drogie wagi. Ktoś o Was rozmyśla, może też myśli o powrocie, bo osiem kielichów mówi o odejściu lub powrocie i chciałby tutaj, żeby odwrócić los, a się nie da. No i jest właśnie walka, ale tutaj jest też podróż. Ta osoba myśli o podróży, o spotkaniu z Wami. No, moje drogie, możecie mieć też konkurencję. Tutaj jest 8 mieczy. Możecie mieć też jakieś blokady. Może przez... Ale no, świat otwiera się, więc tutaj zamykacie jakiś etap, kochane moje, i wchodzicie w coś nowego. Możecie mieć konkurencję, tak jak powiedziałam, bo jest kolejna królowa. Aczkolwiek może to też oznaczać wielkie plotki. Wielkie plotki i tutaj no, być może jesteście pod obstrzałem na cały świat. Może też macie do czynienia z cudzoziemcem. No i zobaczcie, znowu rycerz mieczy, więc tutaj kochane moje, no i rycerz i król mieczy. Więc kochane moje, dużo się dzieje, dużo tutaj będzie o was się rozmawiało, dużo będzie się o was mówiło, o waszej parze może, tak? Może tutaj coś się będzie takiego działo, że no, będziecie myśleć o tym, o relacji, o zmianach w relacji, może o odejściu, o powrocie, albo to są takie ciągłe odejścia i powroty, że wy jesteście niezdecydowane, czy odejść, czy nie, może się uzależniłyście od partnera i tutaj jest właśnie tego typu dylemat, tak? No zobaczmy teraz, co będzie się działo w kartach Lenormand na miesiąc styczeń 2025. Karty Lenormand.
No jest mężczyzna, jest mężczyzna, kochane moje, ale są blokady, są jakieś przeszkody. Więc albo dzieli Was bardzo daleka podróż, daleka odległość, tak? Albo są blokady na związek ogólnie, tak? Że tutaj no tak jakby ta relacja nie idzie do przodu tak, jakbyście chciały w takim tempie. No jest piękna przyjaźń. No ta osoba może tutaj wiele rzeczy mówić, wiele rzeczy chcieć, ale nie do końca może to być zrealizowane. Albo są jakieś opóźnienia, jakieś blokady, no może nie bez przyczyny, może to są jakieś przyczyny karmiczne, tak, że tutaj coś macie do przerobienia. Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Jeśli chodzi o pracę, no też może jakieś tutaj mogą być blokady, jeśli chodzi o podpisanie nowej umowy. Musicie też zwrócić uwagę na zdrowie, poziom żelaza, poziom witaminy D3. Uwaga też na wszelkiego rodzaju guzki, jakieś znamiona, kontrolujcie tu to. No, może też będziecie podpisywać umowę adopcyjną dotyczącą pieska. Karty mówią, żeby nie podejmować pochopnych decyzji, aczkolwiek też no, piękna przyjaźń, długa przyjaźń może tutaj się szykować i to będzie taki prezent od losu. Przemyślcie sobie wszystko tak na tyle, żeby to było odpowiedzialne. Mogą wracać też różnego rodzaju alergie. Alergia też na sierść zwierząt. Uwaga na kości, uwaga na zęby, uwaga na hormony, na swoje ciało ogólnie, tak? Więc tutaj tak to wygląda. I zobaczycie, co będzie dalej, tak? Więc zobaczymy teraz karty rady. Karty rady dla wagi. Karty rady dla wagi na miesiąc styczeń 2025. Granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. I druga karta rady. Czyń cuda w swoim życiu, tak? Czyli też dla kogoś może coś się wydawać nierealne, zablokowane, a wy możecie po prostu dokonać wiele rzeczy, które no po prostu dokonacie tych zmian, pokonacie te granice. Właśnie może tutaj chodzi o to, żeby pokonać te granice, tak? Więc może ta góra tutaj się pokazała wcześniej też ten wisielec.
Żeby się właśnie zatrzymać w tym miesiącu, przemyśleć, zrobić jakiś biznesplan, czy w ogóle zastanowić się, pomedytować, co tak naprawdę ta waga chce, czego chce. No i dopiero później zacząć działać, tak? Żeby właśnie to szło z wnętrza, żeby w sobie odnaleźć tą odpowiedź. Drogie wagi, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń i dużo zdrówka. Ściskam Was cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Buziaczki.